Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny odcinek z serii Wyzwanie 30-dniowe, ile znajdę bilonu na polskich plażach w 30 dni. Może nie tylko bilonu, ale ogólnie kasiury. I tak, jest godzina dziś 11:30. Ja już się okąpałem, poprałem, zjadłem, zrobiłem wszystko na komputerze. I w poprzednim odcinku powiedziałem, że sobie robię dzień wolnego. Natomiast, no nie, już mi się nudzi, więc trzeba zacząć działać, bo w momencie, w którym się zaczyna człowiek nudzić, to mu złe myśli przychodzą do głowy. Także plaża Gdynia, ponownie dzisiaj, ładna pogoda, dużo ludzi chodzi wokół, dużo ludzi na plaży, znowu będą żniwa. Obiad nad samym morzem, nie wiem, z 8 metrów do morza. Nie tak jak w restauracji 30 zł, tylko po januszowemu, proszę bardzo, sosidło, pół sosidła, czyli to jest jakieś 2,30 plus paczka ryżu, więc to jest złotówka, więc za 3,50, za 4 zł. I pożre człowiek, i zadowolony potem, i micha pełna, kicha, micha zadowolona. I jeszcze, żeby było bardziej po januszowemu, to żrę to łyżką, którą znalazłem. Tak wygląda dzisiaj zgromadzenie, które będzie gubiło bilon. Idę do sklepu się schłodzić, bo raczej kupić coś do schłodzenia, bo jest masakra dzisiaj naprawdę. A to ciekawe. Co tutaj się właśnie stanęło? To jest bardzo ciekawe. <laughs> Ta przechadzka do sklepu to miała taki klimat, jakbym był, nie wiem, gdzieś tam we Francji podczas tych zamieszek. Nie pasowało to do krajobrazu nad morzem w Polsce w ogóle. <laughs> W ogóle jakiś popalony śmietnik tam był. Nie wiem, co to się stało. Czy to auto przytargali tu jacyś ludzie, czy to się tam akurat wydarzyło i ten spalony śmietnik i to auto rozbite. Nie mam pojęcia. Natomiast teraz przylazłem na plażę i sobie troszeczkę przysmażę skórę. Posiedziałem na tej plaży tam chyba z godzinę, ale ja się nie nadaję do leżenia, naprawdę. Nie nadaję się do leżenia. Idę sobie coś pozwiedzać. Jest dopiero godzina 14. No w busie się nie da wysiedzieć i jestem zmuszony, żeby gdzieś się tutaj pałętać. Nie lubię takich sytuacji. Natomiast może się uda znaleźć coś fajnego. Albo jakąś budowlę, albo jakieś miejsce. O, już wiem, o czym wam opowiem. Już wam mówię, o czym wam chciałem powiedzieć. Powiedzieć wam chciałem o tym, że ja przez pół życia praktycznie przesiedziałem w domu przed komputerem. Czy to grając w Diablo, czy to grając w Tibie, czy to oglądając YouTube'a. Cały czas po prostu siedziałem i oglądałem bądź grałem. I zawsze jak, moi drodzy, gdzieś przechodziłem pod tym, jak nie grałem, nie siedziałem w domu, to zawsze patrzałem, gdzie by mi się podobało mieszkanie jakieś, gdzie chciałbym mieszkać i żebym sobie całe życie grał.
I w każdym jakimś tak oknie wyobrażałem sobie, jak tam gdzieś ten mój komputer stoi i sobie włączam te gry i sobie raz na jakiś czas przez to okno patrzę, żeby zobaczyć, co się dzieje na zewnątrz. I tu jest takie jedno z miejsc, którym się ekstremalnie podoba. Nie wiem czemu. Natomiast to jest chyba jedyna linia tutaj w Gdańsku, jeżeli chodzi o tramwaje. Tramwaje bardzo lubię. Moja babcia pracowała całe życie na tramwajach. Może stąd jakieś takie zamiłowanie do tego. Natomiast tu mi się bardzo podoba. Ma to miejsce klimat. Nie wiem czemu. Wiem, użyłem już w tym filmie natomiast kilka razy, co najmniej z 4, ale ja walczę z tym i wygram z tego względu, że ja kiedyś walczyłem z tym słowem bynajmniej. Cały czas mówiłem bynajmniej i jeszcze źle tego słowa używałem w złym znaczeniu. Także dajcie mi trochę czasu, żebym przestał mówić natomiast. Jestem na plaży i zaczynamy od 2 złotych. Gdzieś tu są. Ciuje? Ciuje. I to są jakieś stare 2 złote, to jest najlepsze. Ale są. Jedziemy dalej. Sygnał 62, 63 albo 50 groszy. Albo złotówa. Albo coś innego jeszcze. 50. Tyle? Nie wiem, czy widzicie, ale patrzcie, 111. Proste jak sztyl. Jest Metropolis. Policja. Tu byłem pewny, że to będzie jakiś kapsel, ale kopłem i proszę bardzo, taka zawieszka. Może gdzieś tu łańcuszek będzie. 5 groszy czy 2 złote? 88, bardziej 5 groszy. Dupa, coś innego w ogóle. Jakaś kartka. Na pewno jedną monetę widzę i drugą. A czy będzie coś więcej?
Zobacz, pieniędzy pan szuka, zobacz, ile pieniędzy.
Coś jest.
Ale bajer.
Czemu ja tego nie słyszę? Kolejna. W końcu się szczęście do mnie uśmiechnęło chyba. Nie chyba, ino na pewno. Jest. Jedna.
Chyba jedna. No to co najmniej coś dziwnego znalazłem. Jakiś paciorek. Nie szklany, z jakimiś kamieniami. I sądząc po wadze ze srebra. Ciekawe. No i przyszedł czas na przerwę. I powiem wam, że nawet tam widać na samym środku teraz detektorystę i tak sobie siedzę tutaj na tym murku. No i przeszło już jakieś 3-4. Mi się udało na razie tyle znaleźć. Nie wiem, coś koło dychy. Natomiast chodzę no półtorej godziny. Ale chyba mi się dzisiaj nie uda zbyt dużo znaleźć. Za dużo detektorystów. Pięciogroszówka chyba. Nie, dwuzłotówka czy pięcio. 5 groszy niestety. Albo jeszcze coś gorszego. Albo. No co jest grane? Wow. Wow. Srebro. Kolczyk srebrny. Wow. Ale patrzcie na te jaja. Tu mam jeden. A tu jest taki sam sygnał, 87. <laughs> Komplet. <laughs> No to nieźle. No to nieźle. Dwa srebra. Może coś jeszcze, jakaś biżuteria. 62, więc 50 groszy. Chociaż tutaj, kurde, jest jakieś takie miejsce, że jest pełno aluminium potopionego. I o co tu chodzi? Gdzie to? Gdzie to się podziało? Gdzieś tu jest. Jest. 50 groszy. Zawsze coś. Bardzo wysoki sygnał, 103 chyba. 108 nawet. Aha. I to jeszcze połóweczka z tego grejpfrutka by była. Trzeba to wyrzucić do śmieci. Małpeczka. Szczeniaczek ląduje w śmieciach. Wpadła zetka. Tu są jeszcze inne sygnały. O kurde, tu to chyba będzie... Nie wiem, co to będzie. Zobacz. Wpadłem na pomysł, że zrobię streama i mam fajne rzeczy do tego, abym mógł ją prowadzić dość komfortowo. Mam tutaj sygnał 82 i sprawdźmy, co to jest. O, czuję. Nic nie czuję. Oby piątka. Jakiś zamek, idźcie mi. Wpadło przed chwilą 8 z Ziko i taka jakaś przypinka na, proszę was, na telefon z tym USB-C. I teraz wam pokażę, jak ja wyglądam, bo jestem w trakcie streama, dlatego tego nie nagrałem. Już wam pokazuję, jak wyglądam. Chwila, muszę się poświecić. Tak to mniej więcej wygląda. Z każdej strony się pokażę, <laughs> żebyście widzieli, jaki robot łazi po plaży. I teraz wracam na streama i idę szukać dalej. Stream się coś popsuł, nie wiem, o co chodziło. Chciałem jeszcze pogadać 15 minut z ludźmi, natomiast się wyłączył. Ja idę jeszcze z półtorej godziny poszukać, tylko nie będzie ujęć z czoła, bo mam tylko tą przepinkę na telefon, a z GoPro będę nagrywał z ręki. Moi drodzy, mam tu gdzieś sygnał. Tutaj jest gdzieś 2 złote. Proszę bardzo. <laughs> O, drugi też jest. Czy to od kamery? Nie, ewidentnie coś tu jest jeszcze. Dwójka druga. Pięknie, 4 złote. Jeszcze coś. Wezmę jeszcze tą kamerę, przestawię, bo zatrzymał mnie ten jeden sygnał. Chwila. A okazało się, że tu jest więcej tego. Ale nic już nie słyszę. Cholera jasna. Ale jest 4 ziko znowu. Jest już kolejny dzień. Wczoraj jeszcze trochę pochodziłem, ale potem miałem nalot widzów i nie byłem już w stanie potem nic zrobić, dlatego podsumowanie nagrywam teraz. A czemu miałem nalot widzów? No bo był stream. Dobra, przejdźmy do podsumowania. I tak to wygląda. Zacznijmy od śmieci, czyli jeden kapsel. Podniosłem go na streamie nawet. Jakieś tam zawleczki, jakieś tam pierdółki. Wpadła policja, co prawda nie po mnie, natomiast w łapki wpadły jakieś tam takie małe pierdółki, typu te zamki błyskawiczne, jakieś gwózdki, fragmenty jakiejś miedzi i tak dalej. Ta przełączka USB-C mini jack wpadła. USB-C mini jack, chyba tak to się nazywa. Srebrne kolczyki, może skupi, może będziecie widzieć nawet to. Tutaj jest napis... Oj, nie będziecie widzieć. A tu widzicie, 925, ładnie. Ładnie się zbliżyło, jestem zadowolony. Dobra, rozjechała się ta. Tutaj jest jakaś zawieszka w kształcie takiego domu. Tu jest to, co wam już pokazywałem wcześniej, tylko że teraz z takimi kamieniami, to jest też ze srebra, trochę to musiało poleżeć. A jeżeli chodzi o kasę, no to mamy tego tak.
15, 25, 27, 28, 29, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 zł, coś koło tego. Teraz widzicie dokładnie, ile tego jest. Także wypad niby, no ale też pochodziłem dość dużo, bo od godziny 16 w zasadzie do godziny 20, ponad, po 22 chyba skończyłem. Nie chodziłem jeszcze zbyt dużo po tym streamie. O 21 tam 15 skończył się stream i jeszcze 45 minut pochodziłem. Chciałbym Was jeszcze serdecznie zaprosić do mojego brata na kanał. Mój brat już vlogował wcześniej, tylko że brat vlogował o pociągach, a teraz z racji tego, że zajął się obsługą mojego sklepu, robi wysyłki, ogarnia te wszystkie podatki, jakieś tam księgowości, te przepisy, to też zaczął vlogować i tutaj teraz do Lublina pojechał, bo się przygotowywał do wysyłek tego Simplexa i chciał to zrobić jak najszybciej z poziomu magazynu. Także teraz jakieś tam vlogi powstały, w których się też uczy trochę tych detektorów. Jak możecie, to wpadnijcie, obejrzyjcie ostatnie 3 vlogi. Chyba że ktoś lubi kolej, to może wcześniejsze filmy oglądać. W zasadzie tyle. I z mojej strony to już wszystko na dzisiaj, także jak się podobało, zostawić pierdoły. Jakbyście chcieli właśnie zniżki na rzeczy z mojego sklepu, na jakieś detektory, to śmiało piszcie na znalezionewwodzie@interia.pl bądź po prostu na Odyna na Facebooku, bądź na Adama Brzozę. Z mojej strony to wszystko. Dzięki serdecznie. Jeszcze kilka dni i koniec wyzwania, także będzie podsumowanie. Na to czekam. Trzymajcie się, cześć.